Ja mam na imię Adrian Prędkiewicz, rozwijam agencję marketingową Sociant, stworzyłem swój kurs internetowy AI w marketingu i sprzedaży. Wdrażamy też rozwiązania AI-owe w firmach stricte w działach marketingu i sprzedaży, a oprócz tego jestem też konsultantem i wykładowcą dla branży B2B, e-commerce i usługowej. Wykładam też na uczelniach wyższych, no a konsultuję w różnych tych segmentach rynku. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam o jednym z narzędzi, którym ostatnio jestem naprawdę pochłonięty. Jest to NotebookLM od Google'a. Z poprzednich moich odcinków na kanale mogliście jakby zobaczyć, że mamy opcję stworzenia własnych asystentów w czacie GPT, tak? To są modele GPT i tak samo mamy w Google, bo tam mamy tą opcję gemów, własnych gemów. I to tworzy nam taką okazję do załadowania tam różnych dokumentów i odpytywania tych dokumentów o różne informacje, plus po prostu wykorzystywanie wiedzy narzędzia tego modelu językowego. No ale często wyzwanie w firmach, które się pojawiało, to to, że mieliśmy dużą bazę wiedzy i jednocześnie ograniczone możliwości jej załadowania. Nie była to firma jeszcze po prostu gotowa czy zdecydowana na takie indywidualne wdrożenie u siebie w firmie na jakimś właśnie jakby po API i w ogóle. Więc chciała korzystać z tych narzędzi po prostu, które są w tej wersji płatnej, ale jeszcze tej podstawowej, bez jeszcze zaawansowanych automatyzacji. I teraz w czacie GPT, gdy mieliśmy problem z ładowaniem dużej ilości dokumentów, no to jeszcze w przypadku pytań zdarzało się, że on wypływał poza te dokumenty, czyli po prostu podawał odpowiedź, która jest albo nieprawdziwa, albo odrobinę prawdziwa, ale nie na podstawie danych, które zostały zaciągnięte. I w przypadku chociażby firmy, niech będzie to klinika medycyny estetycznej, gdy mamy tych dokumentów bardzo dużo na temat poszczególnych zabiegów, każdy zabieg ma swoje przeciwwskazania i inne elementy, no to w przypadku, gdy w czacie GPT ktoś odpytuje takie źródła i podaje mu się informację z internetu, ona często nie jest prawdziwa. Na przykład pokazuje środek, którego niby się używa do tego rodzaju zabiegu, a się go nie używa na przykład. To jest poważny błąd i gdyby powiedzieć coś takiego klientowi, to mogłoby spowodować poważny problem. Stąd to, z czym wyszedł na przykład Google, to jest takie zamknięte oprogramowanie NotebookLM, gdzie możecie dać znacznie więcej źródeł, bo te limity są tutaj naprawdę duże. Macie 50 źródeł w tej wersji, w którą ja mam, na różnego rodzaju dokumenty, prezentacje, witryny, a nawet linki z YouTube'a. Możecie też skopiować tekst bezpośrednio tutaj, a następnie odpytywać to narzędzie o te konkretne rzeczy. I to jest coś super ze względu na to, że on nie wychodzi poza wiedzę z tych notatek. Czyli zakładając, że ja na przykład, wracając do tego przykładu kliniki, załaduję tutaj chociażby, nie wiem, Ileś tam stron, 60, 80 stron dokumentów różnego rodzaju o zabiegach, no a później osoba mniej wykwalifikowana musiałaby znaleźć konkretny zabieg, przeciwwskazanie w kilka sekund, po prostu zadając odpowiednie pytanie, mogłaby to zrobić bez najmniejszego problemu. Jeżeli miałbym dużo instrukcji albo długich materiałów, kilkugodzinnych o tym, jak ktoś mówi, jak robić na przykład marketing B2B, a ja chciałbym po prostu uzyskać te informacje szybko, bez oglądania tych materiałów, mógłbym je załadować, a następnie odpytać go o to, jakie są informacje w tych materiałach i my teraz przeprowadzimy sobie taką właśnie próbę. Ja przygotowałem się i tutaj mamy na przykład linki z YouTube'a. Chciałem to Wam pokazać, no bo z dokumentami, ładowaniem witryn czy dokumentów spotkaliście się już pewnie w tworzeniu własnych asystentów w czacie GPT, czy w Google Gemini, czy właśnie w przestrzeniach w Perplexity, tak? Ale no generalnie te funkcje mogą Wam być znane, jeżeli nie, no to cofnijcie się na moim kanale do odcinków, które dotyczą stricte asystentów. Ja tam mam o swoich asystentach plus jak go zrobić. Te filmy <laughs> jeszcze są aktualne. No i tutaj mamy po prostu taką dodatkową opcję, że możemy linki z YouTube'a bezpośrednio wrzucać. I ja tutaj sobie wrzucę po prostu kilka linków do materiałów, które sobie przygotowałem, takie o marketingu B2B, o takich powiedzmy podobnych rzeczach i jakieś tam powiedzmy przekazywanie 30-letniej wiedzy, tak? Jakieś tam powiedzmy 2 ponad godziny po prostu czasu. I teraz, dobra, to też sobie wrzucimy.
I've built multiple
I zobaczcie, już nam się przetwarza, już mamy nawet podcast wygenerowany, no ale zrobimy jeszcze parę wideo, tak żeby po prostu mieć takie całe overview. No i załóżmy, że jeszcze Alex Hormozi coś tutaj wrzucimy od niego i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ok, no i mamy 4 źródła, tak? I teraz to, co możemy zrobić, to na przykład wyselekcjonuj na podstawie wszystkich materiałów wideo najważniejsze strategie, które pomagają rozwijać firmę w sektorze B2B. Dobra, i teraz zobaczcie, tych materiałów to jest parę godzin jak nic. No i zobaczymy, czy on trafnie mi odpowie na moje pytanie. Jednocześnie, im bardziej szczegółowe pytanie zgodne z technikami pisania promptów, o czym też mogliście przeczytać też na moim blogu, tym te odpowiedzi też będą lepsze. Tutaj to, co macie też odnośnie struktury tego, to macie też wygenerowaną rozmowę, czyli jakby Google generuje podcast dwóch osób na podstawie tych informacji, które mu podacie i wy możecie odtworzyć ten podcast i przerwać im na przykład w rozmowie, kiedy chcecie zapytać pytanie, tak jakbyście się włączali na audycję. Bardzo fajna opcja przy dłuższych materiałach i skracaniu ich do krótszych materiałów i fajnie to działa. Możecie też robić notatki, Pytania i pozostałe. No i teraz załóżmy, że my chcemy po prostu tę strategię sobie zrozumieć. Personalizacja komunikacji i unikanie masowych e-maili, ok. Dobra, i tutaj mamy, skąd on to wziął, nie? Że tutaj od Gary'ego, ok. Wykorzystanie Facebook Ads, to od kogo? Od Gary'ego, no tak. Zobaczmy, co tutaj, też Gary. Silna marka osobista, budowanie relacji i dbanie o klienta. Tu już mamy ten drugi filmik, widzicie, że z tego filmiku to wziął i po prostu opisuje nam poszczególne elementy tylko na podstawie bazy wiedzy. To co fajne, że możemy zarządzać tym w czasie rzeczywistym, czyli jeżeli ja na przykład miałem tutaj 10 dokumentów na temat różnych usług, czy 10 dokumentów na temat różnych rzeczy po prostu, które mógłbym wyszukiwać, to jakichś raportów naukowych albo czegoś podobnego, to mogę odznaczyć sobie dwa na przykład i korzystać tylko z wyszukiwania dwóch. To jest super fajne, chociażby w przypadku na przykład macie biznes w jakiejś innowacyjnej, chociażby, nie wiem, jakiejś branży, tak? Załóżmy, że to jest branża medyczna i macie po prostu tego rodzaju biznes. No i macie jakiś raport branżowy, który opisuje, nie wiem, jeden opisuje jakieś choroby, drugi jakieś trendy w branży zdrowotnej, trzeci technologie w branży zdrowotnej, czwarty coś tam. Macie 10 raportów i możecie zapytać jakby notebooka, opisać mu swoją firmę i zapytać, jakie wnioski z tych raportów będą najpotrzebniejsze do tego, aby tą firmę rozwinąć. On wtedy zrobi research za was, dopasuje to do waszej firmy i zaproponuje po prostu rozwiązania na podstawie tych wyników tych raportów. To jest genialne zastosowanie i naprawdę polecam się pobawić trochę dłużej tym narzędziem, zobaczyć, jakie ma możliwości w przypadku waszych firm. No i tak, no i to jest wszystko, jeżeli chodzi o tą lekcję. Możecie go też wykorzystywać do tego, aby sprawdzać newsy, aby czytać te newsy szybciej, żeby po prostu budować wewnętrzne bazy wiedzy, chociażby dla działu sprzedaży czy obsługi klienta. Jeżeli klient dzwoni i trzeba szybko znaleźć odpowiedź w jakiejś bardzo rozbudowanej bazie, to to znacznie ułatwia ten proces. Możecie to wykorzystywać na różne sposoby. Jeżeli będziecie szukali zastosowania dla swojej firmy albo będziecie potrzebowali pomocy w stworzeniu czegoś takiego, czy doradztwa po prostu, które przeprowadzi Was przez proces, zachęcam do kontaktu, subskrypcji, zapisu do newslettera, dołączenia do grupy i wszystkich rzeczy, które pozwolą Wam być bliżej naszego kontentu, gdyż no, wkładamy w niego trochę serca. No dobra, dziękuję Wam i do usłyszenia w następnym odcinku.